Witam się z wami spontanicznie w tym vlogu w sumie, bo wczoraj stwierdziłam, że tak na spontanie, że go nagram, więc hello. Chyba pierwszy raz się do was gadam w ogóle na tym vlogu. I'm sorry. Ale tak, jest poniedziałek, ja nie poszłam do szkoły, bo nie. I jedziemy do New Yorkera, ponieważ kupiłam wszystkie prezenty już, wszystkie prezenty, a jest 24 listopad, więc ja już mam wszystkie prezenty i ja już mam wolne i to, co dostanę z wypłaty, to jest moje. <laughs> Więc stwierdziłam, że to czas najwyższy sobie coś kupić, ponieważ zamówiłam jakieś 20 dobrych paczek. Wydałam 2700 ponad, no 3 prawie. I żadna paczka nie była dla mnie. I jest mi smutno. W sensie, tak. Dlatego stwierdziłam, że dzisiaj idziemy do New Yorkera i ja sobie kupię po prostu ciuchy chociaż. Mam nadzieję, że coś będzie. Oby, oby. No więc w sumie taki jest plan na dzisiejszy dzień. Nie zwracajmy uwagi na moje włosy, please. I co, w sumie będę się też uczyła chyba matmy dzisiaj. Tak mi się wydaje, bo w sumie to też było powodem wczorajszym, czemu żebym nie poszła do szkoły, bo no nie ruszyłam tej matmy, a jestem też ciekawa ogólnie wyników z próbnych, więc zobaczymy. A wczoraj patrzyłam, tak nagle mnie natchnęło, żeby zerknąć sobie odpowiedzi z matury, z matmy. I tam jest jedno zadanie, które za 4 punkty, która zła była treść. Ciekawe, czy my automatycznie dostaniemy 4 punkty za to, czy nie? Jak tak, to super, bo wtedy zostajemy tylko 11 i mam te 30% chociaż. Oby, oby, please.
Zaczęłam pakowanie prezentów niektórych i musiałam spakować dla mojego chłopaka, ponieważ niedługo przyjeżdża i nie chcę, żeby, wiecie, w razie co zobaczył je. A tak to są zapakowane i się nie muszę martwić. <laughs> Zapomniałam, że nagrywam w ogóle ten film, natomiast kupiłam bardzo dużo rzeczy od tamtego momentu, także zrobię Wam po prostu jutro haul. <laughs> Tak będzie moim zdaniem najłatwiej. <clears throat> I tak, przyszła mi kurtka z Carpatrii oraz książki. I książki Wam zaraz pokażę, albo też jutro, bo na pewno teraz idę odpakować sobie. Nie mogę się doczekać. Przychodzę do Was z book haulem i ogólnie haulem zakupowym, tak jak mówiłam Wam wczoraj. Mam mokre włosy, one nie są tłuste, one są mokre, dopiero się umyłam. Więc tak, zacznijmy może od spodni, ponieważ kupiłam je w New Yorkerze za 75 zł. Jestem z nich naprawdę mega zadowolona, bo jak je założyłam, to miałam takie, biorę je, na 100% je biorę. I kupiłam jeszcze bluzkę, takie spodnie, takie wiecie, z takim paskiem tutaj, więc no myślę, że dużo osób widziało z Was te spodnie po prostu. Zamówiłam jeszcze bluzkę z takim tutaj wycięciem, natomiast ona jest w praniu, <laughs> więc nie będę teraz jej wygrzebywać, bo bez przesady. Kupiłam sobie bluzę wczoraj w Croppie, bo byłam z mamą w galerii, za stówkę. Taka zwykła bluza różowa. Już ją miałam wczoraj na sobie, tak wiecie, przez chwilę i naprawdę mega dobrze się w niej wygląda. W sensie mi się mega podoba po prostu. Nie będę ukrywała, bo po pierwsze jest różowa, to wiadomo o co chodzi, wiadomo. Po drugie jest taka, ma taki materiał taki, wiecie, że misiowaty taki, powiedzmy misiowaty. No mi się ona mega podoba akurat, więc cieszę się, że ją wzięłam, aczkolwiek to mi mama kupiła. Następną rzeczą, jaką już kupiłam sama, to są te dresy i one są z 4F i one kosztowały 150 zł. 150 zł, no błagam Was, mega, mega mało. W sensie tak mi się wydaje przynajmniej. Jak na spodnie z 4F, to tam, jak tam bluzy kosztowały, czy tam koszulki po 160 zł, więc nie wiem. Ale naprawdę mega są wygodne i to jest rozmiar XS. Zaraz Wam pokażę je niżej. <laughs> Wygląda tutaj w ten sposób, że macie, wiecie, tutaj mam takie... Tu widać, że są XS, tu są takie szersze i mi się to mega podoba, natomiast na dole mają ściągacze. Zaraz Wam je pokażę, tak wiecie, z bliska bardziej. To też jest spoko, nie zwracajmy uwagi na moje skarpetki. <laughs> Mają ściągacze, więc to też jest na plus akurat. Jeszcze Wam pokażę, jakie książki kupiłam. Kupiłam książek 4. Pierwsza to jest Układ odpornościowy bez tajemnic. Ja pamiętam, że kupiłam w takiej furii, ponieważ czułam, że coś mam z jelitami nie tak. W sensie coś tak źle się czułam i tak czułam, że chodzi o jelita, więc stwierdziłam, że coś tam popatrzę jakby książki na temat właśnie w tej tematyce znaczy i padło na tą, więc spoko. Ogólnie zapłaciłam za te 4 książki 100 zł. No właśnie.
Następna, czyli oczywiście w mojej tematyce dietetycznej, to są Super stymulowani, jak nauka i przemysł manipulują naszymi instynktami. I to już wiedziałam, że coś tam jest na pewno o ziemniakach, bo bardzo dużo takich mitów jest na temat ziemniaków. I tu przeczytałam pytanie tylko ze środka chyba, czy coś takiego, że czemu to akurat ziemniaki mają jakby najwięcej skrobi. W sensie pod takim tytułem, że czemu uważamy, że ziemniaki są jakby najlepsze w tym wyborze. Mam nadzieję, że zrozumieliście. <laughs> Natomiast też nie wiem, czy Was to interesuje w sumie. No ale trudno. O, tej książki też nie wzięłam, wzięłam ją pod impulsem, bo stwierdziłam, że bym chciała tą przeczytać. Sny w domu czarownicy. To są jakieś czarna magia, jakieś mroczne rytuały, czyli myślę, że to są bardziej takie paranormalne rzeczy, a mam ostatnio straszną ochotę na horror, przeczytać horror, więc no. I ostatnia książka, jaką mam, to jest Dobra Energia, jak popraw swój metabolizm i żyj długo w zdrowiu. I naprawdę się mega cieszę, bo bardzo byłam jej ciekawa. W ogóle zobaczcie, to są jakieś przepisy nawet. Daj to spokój. Ale fajna jest ta książka, taka... Wiecie, o co chodzi? <laughs> No. Ogólnie to jest taki case i... A właśnie, a propos. Jeśli macie jakieś książki tego typu do polecenia, to dajcie mi koniecznie znać, ponieważ ja tak już patrzę na tym Empiku i ja powoli już zaczynam odczuwać brak książek do czytania w takich tematykach. W takich tematykach, what the fuck? W takiej tematyce. Więc mam nadzieję, że mi pomożecie. <laughs> I to tyle w sumie z moich zakupów. Nie mam nic więcej wam do pokazania, bo ja też nie jestem osobą, która tak wiecie, wydaje pieniądze dużo. Jedyne, na co wydaję pieniądze teraz, to prezenty. Znaczy już skończyłam, bo już mam w sumie wszystkie. A dzisiaj 28 listopad, czyli jest Black Friday. Dokładnie, więc nie wiem, czy nie będzie chciała ze mną dzisiaj jechać do galerii, więc nie wiem, czy sobie coś kupię, wątpię w sumie, bo tak już w sumie to chyba wszystko mam, chyba że coś mi wpadnie, wiem, więc jakiś właśnie ciuch, czy coś innego, to spoko. Natomiast zobaczymy. Idę sprzątać. <laughs>